Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak powinna pić ym, księżniczka. Ym, dobrze, więc zaczynamy. Więc y, tu jak mamy kubek, y, oczywiście księżniczki to też mają do tego talerzyki. Ale wezmę ten talerzyk, bo mi niewygodnie. Mm, no i teraz pokażę, jak powinna pić księżniczka. Jak się trzyma tak kubek, to zawsze powinien ten mały palec tak być. Yy, zawsze musi jej tak wystawać. Tak samo jak jest z łyżką lub widelcem, to też musi tak być. O, tak musi wystawać. Yy, <clears throat> yy, I to wszystko, yy, tylko jeszcze Wam pokażę z innym kubkiem. Yy, też jak księżniczka, tylko po prostu z innym kubkiem. No, mam taki malutki kubeczek, taki mały. Jeśli takie malutkie ucho jest, to y, przeważnie takie księżniczki mają takie malutkie. I tak. I też tak. O. Zawsze środkowy palec ten musi być w środku, a te boczne o, tak, a ten też tak musi być. No i pije się. Um, I to wszystko z mojej, um, z moich rad, jak y, pije księżniczka. Y, no i wszystko na dzisiaj. Pa!